Kochani.
Dajcie subika i lajka.
A wtedy dostaniecie też taką mordeczkę. Dostaniecie peta ekskluzywa jeden trylion!
To jak zrobicie?
Sami go słyszeliście.
To może dzisiaj sobie kogoś oskamujemy.
Tego metra. Palę gównem na pół metra.
Gdzie ja wyszedłem? Zaraz.
Kogo by tu oskamować?
Elo, kochani.
Zostawcie łapkę w górę, dostaniecie ekskluzywa.
Nie, nie dostaniecie.
Cicho bądź. Ekskluzywa to ma zero procent siły.
Nie ma takiego peta.
Że nic nie dostanie.
Już, nic nie już, won!
No kurde, czemu nie przyjął? Niech ktoś przyjmie jakiegoś rajda.
Ej, daj mi na chwilę telefon, ja jestem dobrym skamerem. Ale oddajesz mi go od razu. Elo, kochani! Zostawcie łapkę w górę dla Daniela! Nie pamiętam nazwiska, bo nie znam. Ale spoko.
Kołody?
Ody! No dobra.
Jeśli będzie, jeśli będzie pod tym filmikiem tysiąc łapek w górę, pokazuję twarz.
Nie, to wtedy mi daje ekskluzywa, Daniel!
I pokazuję przy okazji twarz.
To jest jogurt Danio taki z półki.
Marsze.
Na pierwszą lepszą osobę, kto wbije, może da się oskamować się. O! Dalej.
Jeszcze nie. Zrób cięcie. Cięcie! Akcja! Elo, kochani!
Prze przepraszam za moich kolegów widzowie, ale wiecie jak to jest w szkole.
Zostawcie łapkę. Ja też przepraszam! Za Daniela! Jestem!
Dobra, to może kogoś oskamuj... Co? Co? What the fuck?